I yo, siemano, z tej strony R8IX12. Dzisiaj sobie zagramy w grę Game Store. Tutaj będziemy musieli sobie za niedługo go zupgrade'ować, bo jest na razie słaby. Pokupować więcej gier i więcej reklam, żeby więcej do nas ludzi przychodziło. Się mi zlagowało chyba. No tak, to już pierwszy klient przychodzi. Nie widzę. Dawaj. Zlagowało się. Okej, zobaczymy. Tworzymy. Register, jeszcze Stroker test. Okej. Będziemy musieli upgrade'ować 3500. To nawet dużo. Ja sobie na razie... Nie no, znowu mi się gra zlagowała. Ten. No to kolejny. 80 dał nam. No i teraz zobaczymy jakieś reklamy. Ile? 650. A gry może będą taniej? Nie, gry nie są taniej. Teraz sobie kupimy reklamę. Będziemy się jeszcze trochę zarobić. Też. Okej. Tutaj widzę, że już klient przyszedł. Kolejny. Nie widać oczy. No. Tylko czarny ma ten awatar. Okay. 771, no to mega dobrze. Mega dużo nawet. I tak. 450, ok. <clears throat> No to tak. Teraz jeszcze ten gościu. I ten. Myślę, że go da się zastropować. Jeszcze Airbox Legends. Do głosu. Kolejna osoba. Trzy osoby.
No jest. No jest. Musieli pozbierać aż 900 na nowe gry. Ale na razie sobie spróbujmy szukać jakieś worki, żeby... Tak. O. Jest jeden worek. Jeszcze drugi musimy... To... Spełni się nowy worek. To zabierzemy go sobie. No jest. Idziemy tam po worek z kasą. Tam, tam, tam i tam. My też zobaczymy, ile klientów przyjdzie. Jest. Tam jeszcze trzeba. Jest. Jakiś się rozpoczyna. Jest. Drugi worek. Jeszcze kolejne. Tam jest jeszcze. Sobie zabierzemy to i to. I to. Mamy już 1000. Jeszcze 2000. Jeszcze z 2000. Potrzebujemy. To, to, to. No i szybko nam idzie. Kasą potem trzeba tam zobaczyć, ile klientów przyszło. Elo. Kościół. Tam jest mi Game Store. Zniknął. O, no dużo ich nawet przyszło. Jeden, drugi, trzeci. No i kupujemy sobie inne gry, no bo mamy na razie niepełne gwiazdki, więc sobie kupujemy. Jest. Mario 3D World, Rabbids Land i Smurfy. No to... A ile kosztuje 1000? Ja mam 1000. Powinniśmy robić więcej adsów. Stawię na polu teraz ads. O! Są tutaj plakaty. I bak. O, to więcej jeszcze. Dużo się ich zebrało.
Roblox Car, no I will at GameStop. Przecież to jest Game Store, nie GameStop. Siema. Dobra, w PlayStation Hits. Jeszcze w tej grze jest God of War. Battlefield 5. Uff. <laughs> Okej, no to jeszcze ten gościu przyjdzie. 50, no to dużo kasy. Nie mogę. Twarz. O. Ty. Ty. Jeszcze to. Trzeba zrestrokować. No jest. 1000, 1100, 1500, 2000. Co kosztuje? Jakiś gościu z workiem. 50 nam dał. To nawet. Jocie, co on ma? Nie mogę, ten to gościu w ogóle ma już. Fake Mongrel. Jest fake. Fake Mongrel. Myślę, fuck. Jest fake. No i parę osób przyszło. Jest ten czas, kiedy mnie nie było. Robimy tak, tak i tak. Zobaczmy sobie, ile kosztuje ten New Xbox Stand. 1000, 1500. To jest Fallout, Wiedźmin i Overwatch, Titanfall i Battlefield. To dużo gier.
Nie, nie poszedł. Okej. Ten poszedł. O, ktoś przyszedł? Nie, nikt. To idziemy, idziemy, idziemy. O, to jest jakiś gold chest. Bierzemy go sobie. No dobrze. Jest zrobione. Jak to wchodzą te... Nie wiem, co to jest w ogóle. To mega. Sobie zmienimy może wygląd naszego sklepu od środka. Wallsy może... O, to jest dobry kolor. Floor, niebieski nie wygląda za fajnie. Nie, to nie jest. Taki. Counter. Tu jest counter. To takie. Co to jest? Takie. Trim. To jest trim. To trim musi być na czarno. Neon. Taki. Window trim. To jest czarny. Też takie. Wallsy. No to już wszystko zrobiliśmy. Teraz trzeba raz, dwa, trzy. Okej. Stąd ciepło. A to tyle było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się, pa.